Hi! Nazywam się Dżordżi z Pierdżordżi. Yo! Yo, motherfucker, mam na nazwisko. Będę odpowiadał na najtrudniejsze pytania w kwestii rozwoju duchowego. Yo! Po pierwsze, żeby się rozwinąć duchowo, musisz w ciągu dnia mieć łepek przekrzywiony na bok, chodzić jak cielątko, takie kuźwa. Rączki musisz mieć złożone cały czas, taki łepek i rączki. Uczestniczyć żywo we wszystkich dyskusjach w internecie. Udzielać się, wspierać i CBM wysyłać na maile, nie? To podstawa. CBM, czyli czysto, bezwarunkowo miłość. CBM wysyłasz tylko jeb, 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 kopiuj wklej, kopiuj wklej, jeb, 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 jeb. Napierdalasz maile, nie? Wysyłasz wszystkim, wtedy jesteś rozwinięty w chuj na masę. A jak już będziesz guru internetowym, będziesz siedział na tych tronach, w pierwszym rzędzie same lachony. Nie zapomnij o kwiatach z tyłu, żebyś miał dużo kwiatów, bukietów nawalone. Wtedy ludzie się lepiej słuchają. A tak to, no ni chuja się nie słuchają. Lachony muszą być kwiaty i tron. I kurwa morda o taka główka przekrzywiona, rączki na bok. A jeszcze najważniejsza rzecz, ryj cały czas, ryj musi być uśmiechnięty, kurwa, o tak, o. I tak, trzeba odpowiadać wszystko. Nie, tak długo nie wytrzymam, bo mnie skurcze łapią. I tak, trzeba dużo opowiadać o byciu w tu i teraz. Non stop. Praktycznie. Być w tu i teraz, być w tu i teraz. Jak jest brak tematu, to lewatywa. Lewatywa jest dobra na wszystko, mówię wam. Każdy guru wam powie, że lewatywa jest the best. Mi jeden guru polecał lewatywę. Na moje obe fazy. A?
<coughs> No ten taki suchutki, co nie je wcale. Znaczy je, tylko w niedzielę u teściowej wpierdala się w wiaderku potem. A tak to nie, w ogóle, nie. I lewatywa, i nie je, i lewatywa, to jest podstawa. Dobrze, a na koniec wam opowiadam, dlaczego krowy lubią być dojone. Nie. Nie krowy lubią być dojone, tylko dlaczego sataniści mają takie oczy. Nie, nie takie, o takie, o takie, o takie. Dlaczego sataniści mają takie oczy? Wiecie dlaczego? Bo mają skórę za małą. Mają za małą skórę. Nawet nie mogą na chwilę tak przymrużyć. Nie, nie zrobią tak. Bo jakby tak zrobili, dlatego na ich koncertach na przykład nie wolno stroboskopów włączać. Oni cały czas muszą mieć o takie oczy. I to nie jest powód ich podniesionego poziomu lęku, ani nadczynności tarczycy. Tylko to jest za mała skóra. Stroboskopów też nie mogą włączać. By wiecie, co by się działo, jakby oni trochę przymknęli? Dupa by im się z tyłu otworzyła. Taka sytuacja.